Piszcie, jaki filmik mam nagrać, ponieważ, że tak powiem, mi się trochę nudzi, ale chodzi mi o takie w sensie vlog czy coś z gry. No bo ponieważ nie wiem, co mam nagrać. Wybór pozostawiam w komentarzach, nie musicie pod tym filmem pisać, możecie pod innym. No. Bo może być, że ja sobie nagram coś z jakiejś gry. No, a wy tego nie oglądniecie, czy tam vloga mogę nagrać, wybór pozostawiam wam. No i jakbyście chcieli grę, no to no, no to piszcie też jaką. Pewnie w nią zagram. No. I zasubskrybujcie kanał. Zostawcie subika i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z tymi filmami. Ponieważ patrzę, że taki jeden filmik parę tygodni temu, bo dwa albo trzy, ma zero wyświetleń, a tak jakby został pominięty, albo wiecie. No. Tego piszcie kategorię, jaką mam nagrać, czy jakieś vloga, czy może i coś z gry. Ja bym wolał bardziej z, z no. No ja, ja bym mógł coś z gry nagrać albo vloga, no właśnie. No i co? Trzymajcie się, cześć, no i pa!